Partnerem technologicznym kanału Pan Mateusz jest Endorfi.
Everything you hope to become, everything you hold dear, <laughs> it's already gone.
Czym jest fakt? Prawda? Jak ją określić, nie będąc świadkiem? I jak ustalić, czy przekazana przez obserwatora informacja nie nosi znamion subiektywnego podejścia? Bo wszyscy widzimy części, elementy, zwracamy uwagę na coś, co dla nas brzmi, wygląda albo nawet pachnie atrakcyjnie. Nic nie jest prawdziwe. To fragment tytułowego Kreda Asasynów, Assassin's Creed, serii, która zaczynała jako spin-off Prince of Persia, gdzie dwie zabójczynie miały chronić księcia przed zabójcami. Całkiem progresywnie, jak na dwa tysiące czwarty rok.
Where other men blindly follow the truth, remember.
Nothing is true.
Where other men are limited by morality or law, remember.
Everything is permitted.
Dla wielu hasło to jest jedynie fabularnym zapychaczem, czymś, co powtarza się sporadycznie podczas zwiedzania Ziemi Świętej, Rzymu, Norwegii czy nawet Londynu. Tylko czym jest to hasło? Co znaczy i jak ja sam je rozumiem? Pora wziąć na tapet jedną z najważniejszych dla mnie serii gier o teoriach spiskowych, denikenowskich kosmitach, komentarzu socjologicznym i humanistycznym. Tak wiem, dziwne. Historia spotyka fantastykę, tworząc świat, gdzie Bóg to kłamstwo. Ubisoft uderzył w czuły punkt. Mimo szkolnych zainteresowań nigdy nie byłem specjalistą historycznym, czy nie miałem nawet ulubionego okresu w dziejach. To się rzecz jasna zmieniło. To, że Assassin's Creed zaczynało jako spin-off Prince of Persia, wiemy, ale całość powstała dzięki inspiracji książkami. Główną było słoweńskie Alamut autorstwa Władimira Bartola, który opisywał życie założycieli Haszaszynów. Drugą jest Link Johna Beiswengera, który pozwał Ubisoft za kradzież koncepcji Animusa. Byłem i jestem natomiast entuzjastą teorii spiskowych. Nie żebym w to wierzył, ale wszystkie kwestie religijne, tajemnicze stowarzyszenia po prostu uwielbiam. A Asasyn trafił w dziesiątkę, łącząc ciekawe miejsca, nowatorskie wówczas rozwiązania gameplayowe ze wspomnianym denikenowskim spojrzeniem na bóstwa. No i pewnie moja wycieczka do Włoch swoje wtedy zrobiła.
Jednym z elementów, które mnie przyciągnęły i zainteresowały, było kredo. Cytat, który związany jest z tymi grami nierozłącznie, jego znaczenie, to co symbolizuje i do czego się odnosi, najlepiej odpowiada na pytanie, jakie są najważniejsze dla mnie cechy Assassin's Creed? Nie skradanie, niezręcznościowa walka, niewierność historyczna. Credo.
The wisdom of our creed is revealed through these words. We work in the dark to serve the light.
Sofia Sator, ukochana i przyszła żona głównego bohatera części drugiej Brotherhood i Revelations, zauważa, że kredo jest cyniczne. Ezio jednak upomina ją i w słuszny sposób prezentuje to, że byłoby ono faktycznie cyniczne, gdyby stanowiło doktrynę.
That is rather cynical.
It would be if it were doctrine, but it is merely an observation of the nature of reality. To say that nothing is true is to realize that the foundations of society are fragile, and that we must be the shepherds of our own civilization.
Choć faktycznie jest to tytułowe kredo, to dotyczy ono w znacznej części obserwacji rzeczywistości, tego jak kruche są podstawy społeczne i wszystko co robimy jest jedynie umową społeczną. To trochę celebracja buntowniczej jednostki, która prezentuje się nie jako owca wymagająca pasterza, a samo ukonstytuowany pasterz dla siebie samego. Druga część to niepozwolenie czy przyzwolenie na wykonywanie ruchów przy braku poszanowania reguł.
Mine is not the usual path. The creed does travel. Our ideals are universal, we believe that.
To ponownie obserwacja i założenie, że każdy z nas posiada decyzyjny głos w sprawie tego, co chce zrobić, wbrew zasadom czy w zgodzie z nimi. Najważniejsze jednak to to, żeby uświadomić sobie, że skoro możesz wszystko, bo wszystko jest dozwolone, to musisz nauczyć się żyć z konsekwencjami tych wyborów. Wolność prowadzi tak do triumfów, jak i porażek. Wszystko ma swoje reperkusje, a natura działa tak, że w idealnym scenariuszu uczymy się na błędach, by finalnie udoskonalić swoje podejście.
Were you not the one to say that nothing is true and everything is permitted?
You do not understand the true meaning of the phrase, my child. It does not grant you the freedom to do as you wish. It is a knowledge meant to guide your senses. It expects a wisdom you clearly lack.
Ideologia, kodeks moralny czy arbitralne zasady nie powinny stać na drodze czynieniu tego, co dobre. Tyle, że to dobre również jest nie do określenia. Zupełnie jak we wstępie z prawdą, dobro jest subiektywne w zestawieniu z moralnością.
Nic nie jest prawdziwe, wszystko jest dozwolone, zaś praca w mroku, by służyć światłości, opiera się na wolności jednostki i jej zdolności do myślenia krytycznego za siebie, nie za wszystkich. Paradoksalnie nie chodzi tutaj o walkę z fałszywymi konstrukcjami społecznymi, a uświadomienie sobie, że celem jednostki jest wybór i znalezienie własnego celu.
We are free to follow our own path. There are those who will take that freedom from us. Too many of you gladly give it. But it is our ability to choose whatever you think is true that makes us human.
Nie jest to więc zbiór zasad i znacznie bliżej temu kredo do rób ta co chce ta Jurka Owsiaka, niż mogłoby się wydawać. Akceptacja swoich decyzji jest kluczem do zrozumienia tego, co przekazywali mentorzy w całej serii Assassin's Creed.
In the end, only we ourselves can guard against our obsessions. Only we can decide whether the road we walk carries too high a toll.
Skoro widzieliście tytuł, no to nie sposób nie poruszyć tutaj tematu religijnego. Tylko proszę pamiętajcie, że mówimy o fikcji. Fikcji, która nakładana jest tylko na świat rzeczywisty, bo w świecie Assassin's Creed religia to kolejna półprawda. Kolejny filtr, czy kotara nakładana na istnienie bogów, czy jednego Boga. W tym świecie Boga nie ma, a Isu, prekursorzy, twórcy ludzi, to figury dysponujące technologią na poziomie nieosiągalnym, który w ujęciu praw Artura C. Clarke'a wpisuje się aż zanadto dobrze. Bo każda wystarczająco zaawansowana technologia jest nieodróżnialna od magii. Stworzyli oni ludzi jako robotników, słabszych, mniej inteligentnych. Wszystko jednak zmieniło powstanie Adama i Ewy. Powstanie w sensie rebelia, która doprowadziła do anihilacji i zmusiła te dwie rasy, podwładnych i panów, do wspólnej koegzystencji,
Adam, I have it. Look out!
wspólnego przetrwania. Wszystko to wpisuje się doskonale w podania, apokryfy, teorie spiskowe, święte pisma i zapiski traktujące o tym, co przez tysiące lat uznawane było za fakty lub uznawane jest nadal. Nie oceniam, tylko zaznaczam. I to pole doskonale gospodarują scenarzyści kolejnych gier, mieląc postacie i wydarzenia.
W Assassin's Creed Origins przez za długie przebywanie na pustyni możemy doświadczyć halucynacji z przegrzania. Wiele z nich odnosi się do tematów biblijnych, takich jak krzew gorejący, laska przemieniająca się w węża niczym ta Aarona, spadające gwiazdy czy plagi egipskie z insektami na czele. Cała strona konfliktu, templariusze, wywodzą się z zakonu starożytnych, który wielbił Isu niczym bogów, bazując na zachowanych elementach wiary. Momentem przełomowym dla mnie było zakończenie części drugiej. To ono tłumaczy, jak ci, którzy byli przed nami, prekursorzy, stali się postaciami, które znamy jako Zeus, Posejdon, Freya, Morrigan czy Samael.
And time will work against us. Truth turned into myth and legend. What we built, misunderstood.
Wystarczy jeden rzut okiem na kodeks pozostawiony przez Altaira, który sam pod lupę wziął prominentne postacie takie jak Jezus i spekulował elementy wspólne. Czy to Krishna, Horus czy Dionizos. Wszyscy posiadali dostęp do artefaktów. Wszystkich łączy kontakt z tą nieosiągalną technologią, nieodróżnialną od magii. Uniwersum Assassin's Creed to pesymistyczna wizja kosmologii oparta na iluzji szczęśliwego życia. Bogowie są fałszem, prorocy to kłamstwa. To odsłona naszej rzeczywistości, świat równoległy, zakładający, że po śmierci nic na nas nie czeka. Nihilistyczna laurka dla kłamstwa i błędu poznawczego wynikającego z ograniczeń rasy ludzkiej. Wystarczyło zjawisko atmosferyczne, którego prosta istota nie rozumiała, ale wymagała wytłumaczenia dla spokoju głowy. I w taki oto sposób narodziła się jakaś umowna istota, która tnie niebo niebieskim promieniem, a jej wszystkie zrywy przypominają gniew. No to nie wolno denerwować tej istoty, najlepiej dajmy jej jakieś ofiary. W omawianym uniwersum pojawił się ktoś, kto dysponował technologią wykraczającą poza poznanie i tak został Bogiem. Ktoś uszczknął tej mistycznej mocy technologii człowiekowi, a ten w oczach innych stał się oratorem dla milionów, który wraz z dwunastoma uczniami głosił swoje wizje. Ponownie, sięgając po kodeks Altaira, wyczytamy, że religia powstała, by prowadzić ludzi, lecz w praktyce stała się światłem, które nie wskazuje drogi, a wręcz oślepia. Obie strony tego konfliktu chcą dokładnie tego samego. Pokoju. I jedyną rzeczą, która konstytuuje asasynów jako tych dobrych, jest tylko i wyłącznie sposób.
O ile templariusze dążą do tego poprzez unifikację przypominającą New World Order, to zakapturzeni stawiają na wolną wolę i samokontrolę, coś o czym mówiłem chwilkę temu. Nieco zmiękczające ten prastary konflikt jest to, że do równania dodane zostały artefakty I S U, których jedna strona potrzebuje, by kontrolować społeczeństwo. To takie niejako zwierciadło stworzenia rasy ludzkiej, a druga je chce trzymać w bezpiecznym miejscu z daleka od korupcji i złych ludzi. I tak jak zakon starożytnych stał się zakonem templariuszy, tak w naturalny sposób przeistoczyli się w kolejną podejrzaną konstrukcję. Firmę Abstergo, która jest odpowiedzią na reptiliańskie teorie w kontekście Zuckerberga czy innych Elonów Musków.
From now on, you will be at the front of every list. Transportation, maids, cooks will all be provided.
Bo tam, gdzie jest sukces, duże pieniądze i wpływy, tam wytwarza się idealne pole do siania spisków i podważania autorytetów na każdy możliwy sposób. Nawet wątek rozsiewania teorii spiskowych przez przedmioty tych teorii spiskowych znalazł się w Assassin's Creed, idealnie prezentując tę króliczą norę, w którą tak chętnie zapuszczają się specjaliści od czapek foliowych.
Sat around drinking beer and plotting world domination with, like, the lizard people.
No, except the part about world domination, I guess. Look, Desmond, it's complicated. Half the stuff they say about the Templars comes from crazy tinfoil hat-wearing nut jobs. The other half is misinformation intentionally produced by the Templars themselves.
But they are the bad guys, right?
If there's one thing I've learned since I started working here, it's that there's no such thing.
Mamy więc autorytarną władzę, dyktatora prowadzącego ludzi zgodnie z doktryną i ustalonymi faktami oraz skupiających się na pozyskaniu wiedzy zabójców chcących, by to jednostka decydowała o swoim kompasie moralnym i korzystała z wolnej woli. Do woli. No i kto tu jest lepszy? Kto ma w tym konflikcie rację, nie mając nikogo nad sobą, a jedynie wyścig po możliwości? Jedni nie wierzą w to, że ludzkość zdolna jest do samocenzury i wymaga przywódcy. Inni to anarchiści kroczący po trupach do celu. Dosłownie. Każda z tych dwóch grup wyciera sobie mordy, tylko używa do tego innych szmat.
We here dedicate our lives to protecting the freedom of humanity. Mario, our father and our brother, once stood around this fire, fighting off the darkness. Now, I offer the choice to you. Join us.
I ironią jest tutaj o dziwo brutalność. Nie chcę generalizować, żeby nie popadać w jakąś formę boomeryzmu. Za dobrych uważamy bowiem morderców, którzy w czynach niczym nie różnią się od tych złych. Odpowiadają przemocą na przemoc. Ojciec protagonisty trzeciej odsłony w jednym z dialogów zaznaczył, że rewolucja jest błędem, a wolność zaproszeniem do chaosu.
Freedom is peace.
Oh no. It's an invitation to chaos. Only look at this little revolution your friends have started.
Jego zdaniem jedyna różnica w pojedynku ugrupowań jest taka, że templariusze nie udają sympatii, nie chcą być postrzegani jako ci źli, co konsekwentnie robią asasyni. Pierwotnie całe Assassin's Creed Mirage miało być większym D L C do i tak wielkiej już Valhalli. Nie jest to pierwsza taka zmiana w historii serii, bowiem Black Flag w pierwszych szkicach miało jedynie rozszerzać przygody znane z trzeciej odsłony. Revelations natomiast zaczynało jako gra na Nintendo trzy D S. Ale w tej historycznej turystyce przez wieki i regiony świata, którą Assassin's Creed uprawia, jest jeden jasny obraz. Wszystko opiera się na cierpieniu, wojnie i krzywdzie.
You made me slaughter innocents!
How dare you!
You defend him? Achilles sent me in there like Makandal sent his man in Haiti.
What the hell's going on?
He knew!
Stop this!
I co jest w tym ironicznego? To, że pochwalamy tych, którzy dążą do pokoju, zaś za wrogów uważamy tych, którzy chcą jednego – pokoju. Wspomniany Connor pojawił się w czasach, gdy asasyni siedzieli na tykającej bombie, którą przyspieszyło głoszenie konspiracji z dachów, parafrazując słowa doświadczonego mentora Achillesa Davenporta.
Assassins are meant to be quiet, precise. We do not go announcing conspiracies from the rooftops to all who pass by.
Ich wewnętrzny konflikt, zarzucanie Connorowi naiwności i Achillesowi słabości prezentuje tylko to, jak bohater bardzo blisko wroga potrafi stanąć. Ich moralność nie jest ani biała, ani czarna. Znowu sięgnę po kodeks. Na jego dziewiątej stronie przeczytać możemy. Chodzi o pojęcia. Jakież to sprytne, bo czyż można wojować z pojęciem? To chyba najlepsze określenie tłumaczące siłę templariuszy. Pojęcie, czy w wersji oryginalnej koncept, jest bezcielesnym przeciwnikiem, a zarazem bronią, smutną prawdą, obietnicą kary, gdy zanika posłuszeństwo. Praca w mroku musi istnieć.
The Templars have marked her for death. So you brought her here?
The Brotherhood has resources, manpower.
Shut up!
Well, what have we here?
You are well?
Dla każdego templariusza na widoku jest asasyn w mroku. Dla każdego Jokera znajdzie się Batman, a każde Ying ma swoje Yang. Samonapędzająca się maszyna, która pozwala utrzymać status quo i prowadzi do entropii.
Nikt nie może tutaj wygrać, bo każdy ze scenariuszy skończyłby się katastrofą, ubezwłasnowolnieniem czy anarchią na skalę globalną. Sekularyzm, o którym tutaj mowa w kontekście asasynów, opiera się na jednostce zdolnej do społecznego rozwoju, a nie takiej, która skupia się i upatruje pomocy w sile wyższej. Stosuj etykę i poznawaj wszechświat przez wnioski bez udziału sił wyższych. Autorytarność templariuszy niczym nie różni się od rządów tyranów czy dyktatorów. Jedno w skrajnej postaci wymaga kontroli, drugie powstań i rewolucji.
You happened here, Edward. The damage you caused six years ago has not been undone.
Historia przedstawiona w Assassin's Creed nie jest przyjemna. W założeniach tego świata człowiek został stworzony do posłuszeństwa i to zostało w nim do teraz. Ludzie sami wybrali fałszywych proroków jako swoje bóstwa w świecie, gdzie nie ma bogów. Nie ma Boga. Nihilistyczne założenie, że życie nic nie znaczy, bo po nim nie czeka na nas nic, zderza się z postrzeganiem człowieka jako epicentrum doświadczenia. Nie musimy imponować czy rozliczać się z czymś nad nami. Sami kształtujemy ścieżki i walczymy o to, by przeżyć życie na własnych zasadach z konsekwencjami własnych czynów. Jeśli jednak w tym świecie Bóg przez wielkie B istnieje, to jest nim właśnie człowiek.
But you are just a man, frail and mortal. You pass from the world, leaving behind only a memory, a legacy.
Skala szarości tych wszystkich zagadnień i morały poszczególnych części stanowią najważniejsze ogniwa, przynajmniej dla mnie. Dlatego właśnie tak ważnymi postaciami są Altair, Ezio, którego mam na przedramieniu, czy Connor. Każdy z nich finalnie zrozumiał, że zasady mają sens tylko jeśli nakładamy je sami, operując doświadczeniem. Nie przekraczać granicy anarchii, nie wierzyć wszystkiemu i gromadzić wiedzę, nie stąpać w taki sposób, jak chce tego umowny autorytet. W domyśle Bóg.
May the Hidden One walk with you. The Lord of the Duat awaits.
I jak to wszystko, o czym powiedziałem, ma się do krasnoluda, którego musiałem uratować przed lodowym gigantem w dodatku Świt Ragnaroku? Niestety, ale wiele z tych elementów, problemów, konstrukcji czy nawet tematów zostało zakopanych przez aspiracje do mainstreamowości i odwrót w stronę pół-action R P G. Bo tutaj nie chodzi o skradanie się, którego w serii zawsze było jak na lekarstwo, czy historyczną zgodność tego, czy powiedzmy Odon stracił rękę podczas walk z wikingami o Paryż. Oczywiście marzy mi się powrót do przyziemności tematycznej, większe skupienie się na eksplorowaniu tematu, który interesuje mnie. Tylko tyle, że w szerszym ujęciu tylko akurat mnie.
Mimo że z historyczną poprawnością bywa różnie, to niektóre elementy zdecydowanie się udały. Przykładowo zadaniem jednego z deweloperów było dwuletnie studiowanie katedry Notre Dame, a i tak zmieniono ją, by wspinało się przyjemniej. Dodatkowo Muzeum National Geographic używało gameplayu z Origins, by pokazać życie w Egipcie. Choć wszystkie spacery z Hadesem, wycieczki na pola elizejskie i walki z muspelami mieszczą się w granicach tego świata, to skala przerosła Ubisoft, który w wielu miejscach sili się na memiczność i śmieszność. A wie to każdy, kto wykonywał sidequesty w Valhalli. Nie zmienia to jednak faktu, że z przyjemnością zagram w Shadows, bo rok temu zwiedzałem Japonię. I tak, dalej lubię tę serię. Ale pozostanę na posterunku, wyczekując kontynuacji opartej na eksploracji szarości moralności, a nie mapy na sto siedemdziesiąt godzin i ustawianiu informacji na tematy religijno-światopoglądowe, a nie ustawianiu kamieni na kamieniach. Dzięki wielkie za uwagę. Mam nadzieję, że materiał się podobał. Dajcie proszę znać w komentarzach, jakie kolejne gry, jakie kolejne tematy chcielibyście, bym wziął pod lupę. No i co? Mam nadzieję, że kolejny materiał pojawi się szybciej. Trzymajcie się. Cześć!